Hej, witajcie, z tej strony Sebeska1000. Trochę zaskoczenie, bo pewnie myśleliście, że jakiś kolejny operator wirtualny w dzisiejszym odcinku, a tu nie. Bo dzisiaj postanowiłem tak po prostu trochę zrobić tutaj małą tutaj podmiankę. A to dlatego, że chciałbym nagrać taki odcinek, co mam na swoim telefonie. Między innymi chodzi mi o taki odcinek, gdzie mówię, z jakich aplikacji mniej więcej korzystam. Więc tak, najczęściej jeśli chodzi o tutaj aplikacje, które mam na iPhone'ie 13 Pro, to między innymi oczywiście WhatsApp, Play24. No oczywiście tutaj uwierzytelnić mnie chce, ale niestety no nie może. Mamy też no, ustawienia, no to wiadomo. Mamy też oczywiście aplikację banku. Mamy też oczywiście Chroma, z którego najczęściej korzystam. Czy coś tam wpisuję, byle co. Czy wchodzę na jakieś strony na przykład. O. Używam App Store. O. Sprawdzam, czy jakieś aplikacje wymagają aktualnień, ale na chwilę obecną jest ok. Korzystam m.in. z pogody. Możecie zobaczyć, jaka jest u mnie pogoda. O, tylko jak mi zaskoczy, bo nieraz ta pogoda nie chce zaskoczyć. Ale to jest też chyba wina internetu. Jak widzicie, nie chce mi zaskoczyć. LTE jest uruchomione, ale nie wiem. Korzystam m.in. ze Spotify'a. Muzyczka. No, więc korzystam m.in. ze Spotify'a. Korzystam z Messengera, ale pozwólcie, że nie będę wchodzić, bo tam są moje prywatne wiadomości. Korzystam czasami z Tidala. Oczywiście nie na tym urządzeniu, bo nie chcę mnie zalogować, ale praktycznie te same aplikacje mam na drugim telefonie, iPhone. Korzystam również z Facebooka, z Allegro. O, proszę bardzo.
Korzystam też czasami z Żabki. Niestety zero żabsów mam, nie robiłem ostatnio zakupów w Żabce. Korzystam też z T-Mobile'a, ale pozwólcie, że też nie będę wchodzić, bo tam jest abonament i tak dalej, dane poufne. Też czasami korzystam z Instagrama, no ale też nie będę wchodził. Z YouTube'a, proszę bardzo. Z TikToka. No i oczywiście z aplikacji YouTube, żeby wiedzieć, ile mam wyświetleń. O, proszę bardzo. Tyle wyświetleń mam, tyle łapek pod ostatnim filmem. Korzystam czasami z WP, żeby wiedzieć, jakie tam pierdoły mi przychodzą. Oczywiście to maile to są wszystkie tam spamy, typu jakieś tam od operatorów, jakieś pożyczki, więc tam akurat tam nie są jakieś prywatne wiadomości. Czasami z telewizji serwisowej Polsat Go. O. No jakieś czasami filmy sobie obejrzę, ale rzadko, wolę YouTube'a. Oczywiście i plus. No ale też nie będę wchodził. Oczywiście korzystam również z PayPala. No oczywiście też nie chcę uwierzytelnić. No i oczywiście Play Now. Z tego akurat często ostatnio korzystałem, aczkolwiek w ostatnich dniach praktycznie w ogóle. No tu mamy filmy, kanały telewizyjne. Sobie odpalmy na przykład jakiś kanał, powiedzmy, no nie wiem, byle co, na przykład taki kanał. Okej, nie chce mi coś odtworzyć. No ale wiecie, co to jest Play Now, znaczy przynajmniej to jest taka telewizja internetowa od Play. Korzystam również m.in. z Mój Orange. Korzystam też z mBanku. I korzystam też z Shazama, czy Sazama, jak to tam się czyta. Mamy tutaj niezłą bibliotekę. Tylko poczekajcie, muszę, jak to się wchodziło. Dobra, mniejsza o to. Mamy tu też oczywiście dysk. Mamy też Koleo. O, czasami korzystam, sprawdzam pociągi. Oczywiście korzystam też czasami z aplikacji Gmail.
I taka aplikacja na Zalillo. O.
Jesteś na Jeleniogórska 63, 80 180 Gdańsk.
Dobra. Sorry, bo tutaj niestety aplikacja.
Skrzyż.
Oczywiście ona nie podaje dokładnej lokalizacji, więc nie myślcie się, że mnie znajdziecie i tak dalej. Więc tak, to byłoby na tyle. Tu oczywiście mamy stan baterii i tak dalej, takie inne pierdoły. Więc co, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, jaki trochę odmieniony, trochę w innej formie. No co, jeśli filmik Wam się spodobał, to gorąco zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału, kto jeszcze tego nie zrobił, oraz oczywiście gorąco zachęcam do aktywnego komentowania, bo coś ostatnio tych komentarzy mało idzie, a tak jak mówię, już nie zaznaczam nic tam, żadnych opcji przy publikowaniu filmów, więc tutaj powinno być w porządku. Chyba że znowu nie jest, no to już uduszę YouTube'a. Więc jeśli filmik Wam się spodobał, to gorąco zachęcam do zasubskrybowania kanału. To jest oczywiście pierwsza rzecz, którą musicie zrobić. Oczywiście musicie. Nie musicie, ale bardzo Was o to proszę. Jeśli chcecie oczywiście. No to co, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. I filmy z serii sieci komórkowe w Polsce powinny się pojawić jeszcze w tym tygodniu. Zobaczymy jeszcze. Może trochę odejdźmy od tej rutyny, może coś innego nagram. Zobaczymy. W każdym razie odcinki z moim udziałem będą się pojawiać częściej, tak jak obiecałem, żeby nie było, że gołosłowny jestem. Więc co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.